Minęło 3 tygodnie, odkąd umieściłem swój pierwszy film konkursowy. Zaprezentowane były dotychczas nagrody. To jest termos, taki kubek termiczny, utrzymujący ciepło mniej więcej pojemności pół litra. Ramka do Goteka dla wybranego przez Was modelu są dostępne do Amigi 1200, Amigi 500 i Amigi 600. Oczywiście jak gotek to i pendrive 32 GB. Do tej pory te nagrody możecie wygrać. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić, jakie jeszcze nagrody będą dodane do całej tej puli. Mianowicie są to takie klocki. A co powstanie z tych klocków? Zobacz właśnie teraz.
To już wiesz, że oprócz tych nagród z pierwszego filmu, trzech, staniesz się właścicielem, jeśli tylko weźmiesz udział w konkursie. To jest szansa, że staniesz się właścicielem tej oto figurki Marianka. Fajna figurka, fajnie się prezentuje. Oczywiście jest to wydrukowana na drukarce 3D, na mojej drukarce 3D, którą się też tam chwaliłem w którymś filmie. Całość drukuje się około 10 godzin, tak, wszystkie te elementy, które tutaj widzicie, to jest około 10 godzin drukowania, czyli 3 figurki dla Was, 3 nagrody, to jest 30 godzin drukowania. Ale czego się nie robi dla amigowców. Do tego dojdą jeszcze naklejki. Dla każdego z Was będzie właśnie dwie takie naklejki z logiem i z napisem Amiga, 4 takie naklejki z samym logiem Amiga oraz dla każdej z trzech osób będzie też dorzucony, nie wiem jeszcze ile tych naklejek, będzie to myślę, że około 15 wybiorę naklejki na dyskietki, które jeśli jesteś moim widzem już od dawna, to miałeś okazję widzieć, jak je właśnie prezentuję na którymś filmie poprzednim. Co zrobić, aby wziąć udział w konkursie? Jest to wytłumaczone w tym właśnie filmie. Link pokazuje się właśnie tutaj w rogu, także proszę obejrzyj sobie ten film. Jak do tej pory nie zgłosiło się aż tak dużo osób, więc cały czas masz szansę wygrać. Jeśli chcesz, żeby ta pula nagród trafiła właśnie do Ciebie, to spójrz proszę na ten film, spójrz, co trzeba zrobić, aby wziąć udział w konkursie i myślę, że zakończymy przyjmowanie zgłoszeń w najbliższy czwartek, a losowanie odbędzie się, jeśli się uda, to w piątek, jeśli się nie uda, to w sobotę. Poinformuję o tym, kiedy to będzie, na swoim profilu facebookowym, także jeśli go jeszcze nie polubiłeś, to polub proszę profil facebookowy, tutaj na dole masz link. Poinformuję, kiedy będzie data losowania. Będzie to stream, który będzie przeprowadzony na żywo, więc standardowymi metodami wszystkich, którzy wzięli udział w konkursie, będą dane na takich karteczkach, którzy się wpisali. Te karteczki wrzucimy sobie do jakiegoś pojemnika i zamkniętymi oczami będziemy tam losować jedną karteczkę i ta osoba, która się ukaże na tej karteczce, właśnie stanie się właścicielem tych nagród. Dziękuję za uwagę. Z mojej strony na dzień dzisiejszy to wszystko. Życzę dobrej nocy.